Czy wiesz, że po sześćdziesiątym roku życia nie wszystkie ryby są jednakowo zdrowe? Zły wybór może zaszkodzić sercu, mózgowi, a nawet przyspieszyć proces starzenia się. Najnowsze badania pokazują, że spożywanie niewłaściwych gatunków tylko dwa razy w tygodniu może zwiększyć ryzyko udaru mózgu i utraty pamięci aż o siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent. Z drugiej strony, wybór odpowiednich ryb może obniżyć ryzyko choroby Alzheimera nawet o czterdzieści procent i pomóc utrzymać tętnice oraz komórki w lepszej kondycji. Dziś opowiem Ci o czterech rybach, których należy unikać, oraz o czterech, które warto jeść, aby chronić umysł, ciało i samodzielność. Przykład zagrożeń. Sum importowany. Choć tani i łatwy w przygotowaniu, często zawiera antybiotyki, niebezpieczne chemikalia i metale ciężkie. Ma też zbyt dużo tłuszczów prozapalnych i mało wartościowego białka. Tuńczyk duży, biały lub albakora. Gromadzi rtęć, która może uszkadzać mózg, nerwy i serce. Nawet dwie porcje tygodniowo mogą być niebezpieczne dla osób po sześćdziesiątce. Unikanie tych gatunków i wybór właściwych robi ogromną różnicę. Przejdźmy teraz do pełnej listy, aby jeść mądrze i bezpiecznie. Problem polega na tym, że ze względu na praktyczność i niską cenę wiele osób spożywa tuńczyka niemal codziennie. Z czasem rtęć się kumuluje i powoduje szkody. Czy to oznacza, że trzeba go całkowicie wyeliminować? Niekoniecznie. Kluczem jest umiar. Jeśli lubisz tuńczyka, wybieraj wyłącznie jasnego w puszce i jedz go w niewielkich ilościach, nie częściej niż raz lub dwa razy w miesiącu. Istnieją jednak bezpieczniejsze i bardziej wartościowe opcje, które dostarczają białka i kwasów omega trzy bez nadmiaru metali ciężkich. Osoby dbające o pamięć, nastrój i serce powinny unikać tuńczyka, ponieważ szkody wywołane rtęcią kumulują się powoli i gdy pojawią się objawy, często jest już za późno, by je odwrócić. Dlatego znajduje się on wśród czterech ryb, których starsi dorośli powinni unikać. Na drugim miejscu znajduje się makrela królewska. W przeciwieństwie do bezpiecznych odmian, takich jak makrela atlantycka czy hiszpańska, makrela królewska jest dużym drapieżnikiem, co sprawia, że gromadzi bardzo wysokie ilości rtęci. Ten metal uszkadza układ nerwowy, przyspiesza pogorszenie funkcji poznawczych i powoduje utratę pamięci, drżenie, wahania nastroju oraz problemy z koncentracją. Serce również cierpi. Rtęć uszkadza naczynia krwionośne, zwiększa stres oksydacyjny i zaburza aktywność elektryczną serca, podnosząc ryzyko zawału i udaru, zwłaszcza u osób z nadciśnieniem lub chorobami serca.
Problem pogłębia fakt, że w supermarketach czy restauracjach często sprzedaje się ją po prostu jako makrelę, bez podania odmiany. Dlatego władze sanitarne Stanów Zjednoczonych zalecają całkowite unikanie makreli królewskiej, szczególnie u osób starszych, dzieci i kobiet w ciąży, a tym bardziej u pacjentów z problemami nerek lub wątroby, ponieważ to te organy usuwają toksyny. Różnica jest jasna. Nie każda makrela jest niebezpieczna. Makrela atlantycka i hiszpańska, będąc mniejszymi gatunkami, zawierają znacznie mniej rtęci i mogą być uznane za bezpieczne i wartościowe. Makrela królewska natomiast powinna być całkowicie wykluczona. Podsumowując, choć makrela może być zdrową rybą, jeśli wybierze się odpowiednią odmianę, makrela królewska to jeden z najgorszych wyborów dla osób po sześćdziesiątce. Jej wysoka zawartość rtęci stopniowo pogarsza zdrowie mózgu, destabilizuje serce i powoduje objawy neurologiczne, które można pomylić ze starzeniem się. Jeśli lubisz makrelę, istnieją bezpieczne alternatywy, które omówimy później. Ale jeśli chodzi o makrelę królewską, najlepsza decyzja jest prosta – nie spożywać. Teraz dochodzimy do miejsca pierwszego – tilapia hodowlana. Ten przypadek może zaskoczyć, bo to jedna z najczęściej jedzonych ryb w Stanach Zjednoczonych. Jest tania, łatwo dostępna i często promowana jako źródło chudego, zdrowego białka. Jednak w rzeczywistości tilapia z hodowli znajduje się wśród najgorszych wyborów dla osób starszych. Wielu ekspertów uważa ją nawet za bardziej szkodliwą niż przetworzone mięso, takie jak bekon czy wołowina. Pierwszy problem tkwi w sposobie hodowli tilapii. W większości ferm ryby te są stłoczone w stawach lub klatkach tak ciasnych, że pływają we własnych odchodach. To środowisko staje się idealnym ogniskiem bakterii, pasożytów i chorób. Aby utrzymać tilapię przy życiu w tak niehigienicznych warunkach, hodowcy często sięgają po duże ilości antybiotyków, pestycydów i środków przeciwgrzybiczych. Te związki nie znikają, gromadzą się w mięsie ryby, a ostatecznie także w twoim organizmie. Dla osób starszych, które trudniej usuwają toksyny, stanowi to szczególnie poważne obciążenie. Jeszcze bardziej niepokojąca jest jakość paszy. Aby obniżyć koszty, tilapia hodowlana karmiona jest kukurydzą, soją, a nawet odchodami kurzymi używanymi jako źródło białka.
Taka sztuczna dieta zmienia sam skład mięsa ryby, tworząc jeden z najbardziej zaburzonych profili kwasów tłuszczowych omega. W diecie człowieka optymalny stosunek kwasów omega sześć do omega trzy wynosi jeden do jednego lub maksymalnie dwa do jednego. W tilapii hodowlanej proporcja ta może sięgać aż jedenastu do jednego. Dlaczego to takie groźne? Nadmiar omega sześć działa jak paliwo dla stanów zapalnych w organizmie, co pogarsza dolegliwości powszechne w starszym wieku, takie jak artretyzm, choroby serca, cukrzyca, a nawet choroba Alzheimera. Niektóre badania pokazują wręcz, że spożywanie tilapii może podnosić markery zapalne bardziej niż jedzenie hamburgerów czy boczku. Myśleć, że wybiera się zdrową opcję, a odkryć, że w rzeczywistości jest bardziej zapalna niż fast food, to naprawdę alarmujące. I to jeszcze nie wszystko. Analizy tilapii hodowlanej wykazały obecność dioksyn, silnie toksycznych zanieczyszczeń przemysłowych, które gromadzą się w tkance tłuszczowej przez lata. Substancje te wiązane są z ryzykiem raka, osłabieniem odporności i zaburzeniami hormonalnymi. Dla osób starszych, szczególnie podatnych na kumulację toksyn, to zagrożenie jest wyjątkowo poważne. W przeciwieństwie do ryb dziko żyjących, które rozwijają jędrne mięso bogate w składniki odżywcze, tilapia hodowlana zawiera mniej kwasów omega trzy, selenu i witaminy B dwanaście. Efekt to ryba uboga odżywczo, ale przepełniona chemikaliami. Napełnia żołądek, lecz nie daje ochronnych korzyści, których oczekuje się po rybach. Dlatego niektórzy badacze nazywają ją śmieciowym jedzeniem morza. Konsekwencje mogą być poważne. Większe bóle stawów z powodu przewlekłych stanów zapalnych, wyższe ryzyko zawałów lub udarów przez zaburzony profil tłuszczów, podatność na infekcje przez pozostałości antybiotyków, ryzyko raka w dłuższej perspektywie przez dioksyny, a co najgorsze, większość ludzi spożywa ją w przekonaniu, że to bezpieczny i tani wybór. Na szczęście istnieją alternatywy tańsze i znacznie zdrowsze, jak sardynki, dorsz czy pstrąg dziko żyjący, wszystkie z o wiele lepszymi profilami odżywczymi. Podsumowując, jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat i chcesz chronić mózg, serce oraz stawy, najlepiej unikać tilapii hodowlanej. Nie tylko nie daje korzyści, ale wręcz może szkodzić. Wybór czystszych i bardziej odżywczych ryb może zdecydować o tym, czy wzmocnisz długowieczność, czy pogłębisz stany zapalne. Prawda jest jasna. Nie wszystkie ryby są takie same.
Niektóre, jak tilapia hodowlana czy importowany sum, wydają się nieszkodliwe, a w rzeczywistości skrywają toksyny i szkodliwe tłuszcze, które po cichu niszczą zdrowie. Dla osób starszych, które już zmagają się ze stanami zapalnymi, słabymi stawami czy problemami z pamięcią, takie ryby mogą pogorszyć sytuację zamiast ją poprawić. Dobra wiadomość jest taka, że istnieją naprawdę korzystne ryby. Odpowiednie gatunki należą do najpotężniejszych produktów, jakie można włączyć do diety po sześćdziesiątce. Bogate w omega trzy, które zmniejszają stany zapalne, w minerały wzmacniające kości, w przeciwutleniacze chroniące mózg i w wysokiej jakości białko, które utrzymuje mięśnie w dobrej kondycji. A co najlepsze, są bezpieczne, czyste i często niedrogie. Zdrowe jedzenie nie musi opróżniać portfela. Wybierając mądrze, zyskuje się nie tylko dobry posiłek, lecz także lata jasnego umysłu, równowagi, silnej pamięci i odpornego serca. Czas zostawić za sobą listę ryb niebezpiecznych i przejść do czterech najlepszych dla osób starszych po sześćdziesiątce. Zaczynamy od tej, która rzadko jest w centrum uwagi, ale zasługuje na stałe miejsce na twoim stole. Dziko złowiony dorsz pacyficzny. Ta biała ryba o delikatnym smaku może nie cieszyć się sławą łososia czy tuńczyka, ale pod względem zdrowia oferuje imponujące korzyści. Dlaczego jest tak ważna po sześćdziesiątce? Jedna porcja dostarcza około czterdziestu gramów pełnowartościowego białka najwyższej jakości, z mniej niż dwoma gramami tłuszczu i zaledwie około stu osiemdziesięcioma kaloriami. To niemal idealny profil odżywczy, aby przeciwdziałać sarkopenii, utracie masy mięśniowej związanej z wiekiem, która dotyka prawie połowy osób starszych po osiemdziesiątce. Bez odpowiedniej ilości chudego, dobrze przyswajalnego białka mięśnie słabną, równowaga się pogarsza, a samodzielność maleje. Dorsz staje się więc jednym z najbardziej efektywnych źródeł białka, wzmacniając mięśnie bez obciążania organizmu szkodliwymi tłuszczami. A to nie wszystkie zalety dorsza pacyficznego. Dorsz pacyficzny to wyjątkowa ryba dla osób starszych. Jedna porcja pokrywa ponad sto procent dziennego zapotrzebowania na selen, minerał, który chroni komórki, wzmacnia układ odpornościowy, utrzymuje prawidłową pracę tarczycy i działa jako silny przeciwutleniacz, zwalczając stres oksydacyjny przyspieszający starzenie się.
Badania Narodowego Instytutu Zdrowia pokazują, że osoby starsze z odpowiednim poziomem selenu mają lepsze funkcje poznawcze i niższe ryzyko chorób związanych z wiekiem. Ponadto dorsz dostarcza fosforu, który razem z wapniem wzmacnia kości, oraz witaminy B dwanaście, kluczowej dla produkcji energii, pamięci i prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Z wiekiem wchłanianie B dwanaście staje się trudniejsze. Dlatego włączenie dorsza do diety to naturalny i skuteczny sposób, by zaspokoić to zapotrzebowanie. Kolejną zaletą jest czystość. W przeciwieństwie do dużych ryb żyjących wiele lat i gromadzących rtęć oraz toksyny, dzikie dorsze pacyficzne żyją krócej i bytują w zimnych, czystych wodach Alaski, co znacząco zmniejsza poziom zanieczyszczeń. Rybołówstwo dorsza na Alasce uznaje się za jedno z najbardziej zrównoważonych i najlepiej regulowanych na świecie, co pozwala spożywać go regularnie, bez ryzyka zatrucia i bez negatywnego wpływu na środowisko. Jego mięso jest także lekkie, jędrne i łatwe do strawienia, idealne dla wrażliwych żołądków czy osób, które źle tolerują tłustsze ryby, takie jak makrela czy niektóre gatunki łososia. Aby zachować wszystkie korzyści, najlepiej piec go lub gotować na parze, unikając smażenia czy zbyt mocnego grillowania, które mogą degradować białko i zmniejszać wchłanianie selenu i witamin. Odrobina oliwy, awokado lub kilka kropel cytryny podkreśli smak i poprawi wchłanianie składników odżywczych. Podsumowując, dorsz pacyficzny nie jest tylko źródłem czystego, wysokiej jakości białka, ale także sprzymierzeńcem w wzmacnianiu mięśni, ochronie mózgu, wsparciu tarczycy i zwalczaniu starzenia komórkowego. Wszystko to przy niskiej zawartości kalorii i bez toksyn obecnych w innych rybach. Dla osób, które chcą pozostać silne, bystre i samodzielne, ta ryba zasługuje na stałe miejsce na stole. Trzecia najlepsza ryba – sardynki. Na pierwszy rzut oka nie robią wrażenia. Są małe, w puszkach i często pomijane na rzecz bardziej popularnych opcji, jak łosoś czy tuńczyk. Jednak rzeczywistość jest zaskakująca. Sardynki należą do najsilniejszych superpokarmów, jakie może spożywać osoba starsza. Ich rozmiar myli, bo każdy kęs skrywa ogromne korzyści, zwłaszcza po sześćdziesiątce.
Ich największą wartością są kwasy tłuszczowe omega trzy. Niewiele gatunków dostarcza ich tyle, co sardynki. Dla osób starszych ten detal jest kluczowy. Z wiekiem organizm produkuje więcej związków prozapalnych, odpowiedzialnych za bóle stawów, artretyzm, problemy sercowo-naczyniowe, zatory w naczyniach i pogorszenie funkcji poznawczych. Omega trzy z sardynki, zwłaszcza E P A i D H A, działają jak strażacy komórkowi, redukując przewlekłe stany zapalne, poprawiając krążenie i chroniąc tętnice. Stałe badania pokazują, że osoby, które spożywają tłuste ryby, takie jak sardynki, przynajmniej dwa razy w tygodniu, mają mniejsze ryzyko problemów sercowo-naczyniowych, lepszą mobilność i bardziej stabilny nastrój. I to dopiero początek. Sardynki należą do niewielu naturalnych źródeł witaminy D, składnika, którego pozyskiwanie staje się trudniejsze po sześćdziesiątce, gdy skóra traci zdolność przekształcania światła słonecznego w tę witaminę. Niedobór prowadzi do słabych kości, częstszych upadków, wolniejszego gojenia ran, a nawet depresji. Jedna puszka sardynki pokrywa około czterdzieści procent zalecanej dziennej dawki. W połączeniu z wapniem i fosforem obecnymi w miękkich, jadalnych ościach otrzymujemy idealną kombinację dla mocnych kości. Każdy kęs dostarcza wapń w formie dobrze przyswajalnej i w towarzystwie składników potrzebnych do jego utrwalenia w kościach. Dla osób obawiających się złamań, kruchych bioder czy osteoporozy, sardynki są prawdziwym ubezpieczeniem żywieniowym. Mało kto wie, że dzięki odżywianiu się planktonem i zajmowaniu miejsca u podstawy łańcucha pokarmowego, sardynki praktycznie nie gromadzą rtęci ani metali ciężkich. W przeciwieństwie do dużych, drapieżnych ryb, jak tuńczyk czy makrela królewska, czyni je to jedną z najczystszych i najbezpieczniejszych opcji do regularnego spożycia przez osoby starsze. Oprócz omega trzy, witaminy D i wapnia, sardynki są także doskonałym źródłem witaminy B dwanaście, niezbędnej do utrzymania energii, pamięci i prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Ich białko jest pełnowartościowe, łatwo przyswajalne i pomaga zachować masę mięśniową, co jest kluczowe w zapobieganiu upadkom, utrzymaniu niezależności i aktywnego metabolizmu. Badania pokazują, że regularne spożywanie sardynki poprawia zdrowie sercowo-naczyniowe, wzmacnia kości i zwiększa jasność umysłu. Są praktyczne i wszechstronne. Można je jeść prosto z puszki, dodawać do sałatek, mieszać z awokado na pełnoziarnistym chlebie lub łączyć z makaronem, oliwą z oliwek i ziołami.
Ekonomiczne, trwałe i odżywcze. Sardynki to prosty sposób na codzienne dostarczenie omega trzy i minerałów wzmacniających organizm. Druga najlepsza ryba – dziki łosoś z Alaski. Jeśli istnieje ryba, którą dietetycy na całym świecie uznają niemal za lek, to właśnie dziki łosoś z Alaski. Dla osób starszych nie jest tylko zdrowy, jest wręcz transformujący. Każdy kęs dostarcza mieszankę składników odżywczych, które wspierają serce, mózg, mięśnie i układ odpornościowy w sposób, jaki niewiele produktów potrafi. Co wyróżnia go najbardziej, to zawartość kwasów tłuszczowych omega trzy, a zwłaszcza ich dwóch najcenniejszych form – E P A, kwas eikozapentaenowy, i D H A, kwas dokozaheksaenowy. Te kwasy tłuszczowe są niezbędne dla zdrowia mózgu. Badania Uniwersytetu w Pittsburghu wykazały, że osoby starsze z wyższym poziomem D H A we krwi miały większą objętość mózgu i lepszą pamięć niż osoby z niższym poziomem. Oznacza to, że łosoś nie tylko spowalnia pogorszenie funkcji poznawczych. Siła niektórych ryb wykracza daleko poza nasze wyobrażenia. Dziki łosoś z Alaski nie tylko dostarcza wysokiej jakości białka, ale działa jak prawdziwa tarcza przeciw starzeniu się. Kwasy omega trzy w nim zawarte nie ograniczają się do ochrony serca, wspierają aktywność mózgu, pamięć i elastyczność stawów, nawet w wieku siedemdziesięciu czy osiemdziesięciu lat. Korzyści nie kończą się na tym. Redukując stany zapalne wewnętrzne, omega trzy zwalczają dolegliwości typowe dla osób starszych, takie jak sztywność stawów, artretyzm czy problemy z krążeniem. Badania kliniczne wykazały, że spożywanie dzikiego łososia dwa razy w tygodniu może obniżać markery zapalne powiązane z chorobami sercowo-naczyniowymi i bólami stawów. Przejdźmy do białka. Z wiekiem organizm gorzej wykorzystuje białko, które spożywamy, co prowadzi do stopniowej utraty masy mięśniowej, zjawiska znanego jako sarkopenia. Utrata mięśni zwiększa ryzyko upadków i osłabia siłę ogólną. Tutaj łosoś ponownie błyszczy. Jedna porcja dostarcza około czterdziestu gramów wysoko przyswajalnego białka, wystarczającego, by odżywiać mięśnie i utrzymywać równowagę oraz witalność. Łosoś skrywa także mniej znany skarb – astaksantynę, naturalny pigment nadający mu różowo-pomarańczowy kolor. Ten unikalny antyoksydant chroni każdą komórkę przed stresem oksydacyjnym, który działa jak cichy, rdzawe starzenie organizmu. Badania pokazują także, że wspiera elastyczność skóry, poprawia wzrok i zwiększa wytrzymałość fizyczną.
Lista składników odżywczych dzikiego łososia jest długa. Selen, który wraz z witaminą E chroni serce i zmniejsza ryzyko niektórych nowotworów. Witaminy B dwanaście i B sześć, kluczowe dla energii i zdrowia nerwowego, oraz witamina D, niezbędna dla mocnych kości i odporności. Wszystko to w czystej, bezpiecznej rybie, żyjącej w zimnych i czystych wodach, wolnej od zanieczyszczeń typowych dla ryb hodowlanych. Sposób przygotowania ma znaczenie. Aby zachować właściwości odżywcze, najlepiej piec, gotować na parze lub grillować na średnim ogniu. Podawany z świeżymi warzywami i odrobiną oliwy z oliwek, staje się smacznym posiłkiem odżywiającym ciało i umysł. Inna ryba, która choć mniej znana, zdobywa tytuł mistrza w żywieniu po sześćdziesiątce – pstrąg tęczowy. Ta ryba łączy w sobie najlepsze cechy łososia, dorsza i sardynki, a przy tym jest jednym z najbezpieczniejszych wyborów pod względem zanieczyszczeń. Hodowany w słodkiej wodzie w U S A pod ścisłą kontrolą, jest wolny od rtęci, antybiotyków i niepożądanych pozostałości. Jedna porcja pstrąga tęczowego dostarcza około tysiąca miligramów omega trzy, co wystarcza, by chronić tętnice i redukować przewlekłe stany zapalne. Jest także wyjątkowym źródłem minerałów potrzebnych osobom starszym, potasu regulującego ciśnienie krwi, fosforu i wapnia chroniącego kości, żelaza zapobiegającego zmęczeniu oraz cynku wzmacniającego odporność i zachowującego zmysł smaku i węchu. Bogactwo niacyny, witamina B trzy, pomaga utrzymać równowagę cholesterolu, podnosząc dobry i obniżając zły. Dodatkowo witamina B dwanaście pomaga zwalczać zmęczenie i dezorientację, a witamina E jest kolejnym silnym antyoksydantem chroniącym komórki. Pstrąg o delikatnym smaku i lekkiej konsystencji jest łatwy do strawienia i bardzo wszechstronny w kuchni. Pieczony, grillowany lub podawany z ziołami i cytryną zachowuje pełnię wartości odżywczych. Podsumowując, po sześćdziesiątce wybór odpowiedniej ryby ma kluczowe znaczenie. Niektóre mogą gromadzić toksyny, szkodzić pamięci i obciążać serce, podczas gdy inne, takie jak pstrąg tęczowy, dziki łosoś, sardynki czy dorsz, działają jak prawdziwi sprzymierzeńcy w starzeniu się w siłę i przy jasnym umyśle. Przekaz jest prosty. To, co dziś położysz na talerzu, stanie się jakością twojego życia jutro. Nie trzeba zmieniać wszystkiego od razu. Małymi krokami, zastępując szkodliwą rybę korzystną, dodając parę zdrowych porcji tygodniowo, budujesz przyszłość, w której energia, jasność umysłu i niezależność pozostaną częścią twojej codzienności.
Wierzymy, że starzenie się nie oznacza pogarszania się, lecz daje szansę na pełniejsze życie. Jeśli uznałeś te informacje za przydatne, daj lubię to. Podziel się z kimś, kto lubi ryby i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych porad. A teraz chcemy poznać Ciebie. Jaką rybę spożywasz najczęściej? Czy wprowadzisz jakieś zmiany po tym, czego dowiedziałeś się dzisiaj? Napisz w komentarzach. Czytamy je i odpowiadamy, kiedy tylko możemy. Niech Twój stół będzie synonimem zdrowia, a każdy kęs przybliża Cię do dłuższego, silniejszego i szczęśliwszego życia.